Zgadliście. Nagrywam to tego samego dnia, kiedy nagrywałem poprzedni odcinek tej serii. Dzisiaj czas na literkę B, jak Benton. Harley Benton. Witajcie na kanale Pracowni Gitar. Ja nazywam się Andrzej Ostrowski. Zapraszam na drugi odcinek alfabetu lutniczo-gitarowego, więc na warsztat bierzemy literkę B. Zacznijmy sobie od bardzo powszechnej części wielu z naszych gitar, jeśli nie większości gitar, które widzicie, macie, mieliście, czyli od bindingu. Binding to w dużym skrócie taka ozdobna listewka, która idzie naokoło korpusu. Czasami naokoło podstrunicy na gryfie. Czasami naokoło główki w gryfie. Ogólnie jest to po prostu element galanteryjny instrumentu, którego celem jest przede wszystkim sprawienie, żeby był ładniejszy. Ha! Wcale nie! To znaczy wiecie, rzeczywiście binding jest elementem, który zwiększa atrakcyjność wizualną bardzo często. Natomiast w przypadku gitar, szczególnie akustycznych, binding jest absolutnie elementem technicznym. Dlaczego? Dlatego, że podczas klejenia płyty rezonansowej do korpusu bardzo trudno jest wykonać takie klejenie tak, żeby wyglądało to naprawdę ładnie i żeby było to trwałe. Poza tym bardzo często montujemy płytę rezonansową w taki sposób w korpusie, w boczkach instrumentu, że żebra wchodzą jakby w zakres purfingu, o którym też będziemy mówić przy okazji literki P. No ale często w ogóle jest tak, że przechodzą na wskroś, to znaczy boczki są wycięte na wylot i wchodzą w nie żebra. No i nie wygląda to ładnie, ani nie jest to trwałe, w związku z czym zaklejenie potem bindingu naokoło ma całkiem dużo sensu. Raz, że wszystko pięknie wygląda, dwa, że jest dodatkowo wzmocnione, no i instrument jest prostszy do zbudowania, szybszy do zbudowania, więc może być też po prostu tańszy. W gitarach elektrycznych rzeczywiście rzadziej jest to wymagane technicznie, częściej jest to po prostu czysto estetyczny element instrumentu. Binding może być wykonany z różnych materiałów. Współcześnie najczęściej wybierane są materiały syntetyczne, celuloidowe, no to już od dawna, szczerze mówiąc, znane z ABS-u, no generalnie z różnych plastików. Są też bindingi wykonane z wspominanego w poprzednim odcinku abalonu, czyli z macicy perłowej. Natomiast najczęściej jest to abalon syntetyczny, czyli właśnie jakiś ABS, który wygląda jak abalon.
Natomiast mamy też bindingi z drewna. I one są stosunkowo popularne w instrumentach wyższej klasy, bo są trudniejsze w implementacji w instrument. Po prostu trudniej się je zakłada, kształtuje i też sam materiał jest droższy, w związku z czym instrumenty z takim bindingiem z naturalnego drewna zazwyczaj są droższe niż odpowiedniki z bindingiem plastikowym. Najczęściej, jeśli chodzi o rodzaj drewna, którego używamy do bindingu w instrumentach, no to jest to albo jakiś ładny kawałek płomienistego klonu, żeby się odznaczał, żeby właśnie tej galanterii nabrał instrument, albo jakieś gatunki ciemne, takie jak heban, takie jak palisander, czasami jakiś barwiony mahoń. Generalnie można binding zrobić z bardzo wielu materiałów i ogólnie ja jestem na przykład wielkim fanem bindingów właśnie drewnianych. Wygląda to obłędnie i dodaje takiego naprawdę lutniczego sznytu do instrumentów. Jedna uwaga. Nie należy mylić bindingu z purflingiem, purflingiem, jak zwał, tak zwał, o którym opowiemy sobie na literce P, czyli tak zwaną żyłką lutniczą. To jest trochę co innego, aczkolwiek rzeczywiście oba te elementy służą wykończeniu krawędzi korpusu, krawędzi szczególnie płyty rezonansowej. Natomiast mimo tego, że ze sobą się często stykają i często jakby współdziałają, no jest to co innego. Pamiętajmy, binding idzie po boku instrumentu, a purfling jest na powierzchni płyty wierzchniej. Także niby podobne, ale to jednak nie jest to samo. Bolt-on neck. No to termin popularny, pewnie przez większość z Was doskonale znany. Chodzi o to, że w gitarach, szczególnie elektrycznych, mamy możliwość zamocowania gryfu zasadniczo na trzy sposoby. Jest to klejenie gryfu do korpusu, tak jak mamy na przykład w Les Paulach, czy w SG, czy w Explorerach, czy w wielu innych gitarach. Jest to gryf typu neck through, neck through body, czyli gryf, który jest integralną częścią korpusu, co najczęściej zrealizowane jest w formie wykonania gryfu i środkowej części korpusu z jednego kawałka drewna albo sklejonych ze sobą, ale wzdłużnie, a nie czołowo, elementów drewnianych i następnie doklejonych do tego tak zwanych skrzydeł albo boków. No i mamy bolt-on. Bolt-on, czyli po prostu gryf wkręcany, tak jak mamy w Telecasterach, Stratocasterach, Superstratach, no generalnie w całym Fenderze i gitarach pokrewnych. Osobiście mój ulubiony sposób montowania gryfu, bo jestem technikiem lutnikiem, a to jest najbardziej reperowalny sposób montowania gryfu do korpusu. Jest to też najbardziej reperowalny sposób zrealizowania gitary jako takiej, bo jak gryf się popsuje i trzeba będzie go na przykład wymienić, bo się już nie opłaca go naprawiać, to można to zrobić dużo taniej, dużo prościej i mniej boleśnie niż w przypadku gitary z wklejanym gryfem, a praktycznie w porównaniu do neck-through, no to w neck-through się praktycznie nie da tego zrobić, nie? Trzeba zbudować nową gitarę na drugą sprawę. Także ja lubię Bardzo bolt-ony. Bolt-on też ma tą cechę, że można go shimować. O shimowaniu powiemy przy literce S. Natomiast można zmieniać tam kąt natarcia gryfu, a o kącie natarcia gryfu odpowiemy sobie przy okazji literki K. Mówi się, że gitary wykonane w technologii Bolt-on Neck rzeczywiście mają niższy sustain, gorzej przenoszą drgania, pojawiają się jakieś tłumienia i rzeczywiście pewnie tak jest. To znaczy nie zaryzykuję stwierdzenia, że to nie ma znaczenia, bo pewnie ma. Natomiast pytanie, czy to znaczenie, czy to jak bardzo to wpływa na wybrzmiewanie instrumentu, robi Wam robotę, czy nie robi. Czy rzeczywiście to coś zmienia dla Was? No, kwestia dyskusyjna, możemy się pokłócić w komentarzach, do czego serdecznie zapraszam, tylko kulturalnie. Kolejny termin to bridge pins. Nie wybrałem słówka bridge jako termin na B, ponieważ uważam, że słowo most absolutnie jest używane w naszej branży. Ja na określenie mostków do gitary raczej nikt nie mówi kupiłem sobie super bridge'a, tylko raczej wszyscy mówią kupiłem sobie super most, prawda? Natomiast bridge pins pojawia się i pojawia się też często właśnie w sklepach czy w rozmowach z lutnikiem, z technikiem, który Wam naprawia gitarę, więc warto pamiętać, co to jest. Bridge pins, my na to mówimy pipki, na wiele rzeczy mówimy pipki. Wiele osób mówi na to zatyczki do strun, chyba już wiecie, o co mi chodzi. Są to ogólnie zatyczki, którymi zatykamy otwór, przez który wcześniej włożyliśmy strunę w moście gitary akustycznej. Można by tu skończyć, ale dodam jeszcze tylko, że mamy kilka rodzajów tych bridge pinów, tudzież pipków, tudzież zatyczek. Mogą się różnić materiałem wykonania, bardzo często w tanich gitarach są plastikowe, w droższych często są wykonane z drewna, zazwyczaj jakiegoś twardego, w stylu heban, palisander i pokrewne. Czasami trafiają się mosiężne, czasami aluminiowe, to już bardzo rzadko, ale są. Także jest trochę materiałów. Poza tym zasadniczo, jeśli chodzi o funkcjonalność, to jeszcze możemy podzielić je na dwa rodzaje, czyli slotted i unslotted, czyli po polsku ze slotem albo bez slotu, nie wiem jak to powiedzieć, nacięte lub nie nacięte. I dowiedziono nieraz już, że rzeczywiście te zatyczki, tudzież bridge piny z nacięciem powodują, że instrument brzmi lepiej. Jeśli mi nie wierzycie, to jeśli ogarnę, to w komentarzu Wam zalinkuję film, w którym jest to pokazane, a jak nie, to możecie sobie poszukać sami. Wystarczy wpisać slotted versus unslotted bridge pins na YouTubie i znajdziecie bardzo szybko film, w którym paru ludzi na paru kanałach pokazuje, jaka jest różnica w brzmieniu. Bevel. Jest to termin, który nie spotkałem się, żeby ktoś po polsku go tłumaczył, chociaż teoretycznie można bez problemu. Chodzi po prostu o skośne frezowanie krawędzi. Jest to termin często Stosowany jako zamiennik armresta, o którym wspominałem. Z tym, że armrest może nie być integralną częścią instrumentu, może być jakby nadstawką, pewną dokładką do instrumentu, a bevel to jest po prostu przefrezowanie korpusu. Zazwyczaj pod kątem 90 stopni, chociaż różnie bywa. I bevel można spotkać w różnych miejscach korpusu. Czasami jest to w cutawayu, żeby łatwiej nam się podchodziło pod wysokie pozycje. Czasami jest właśnie tam, gdzie mamy armrest. Czasami jest od strony spodniej instrumentu. No generalnie zazwyczaj służy on zwiększeniu ergonomii dla muzyka. Belly cut. Belly cut, znowu z angielska, wybaczcie, to wycięcie pod brzuch. Mamy je w wielu gitarach współcześnie, już w bardzo wielu. Znowu zwiększenie ergonomii. Znowu mówię o tym dlatego, że często nie wiem, w opisie gitary gdzieś w internecie nie ma żadnego polskiego wytłumaczenia. Jest po prostu napisane, że gitara ma belly cut i żebyście wiedzieli, że chodzi po prostu o takie przecienienie w miejscu, gdzie mamy brzuch, żeby nam się wygodniej gitarę trzymało na pasku, bo oczywiście mówimy o gitarze elektrycznej. Break angle, czyli po polsku kąt załamania strun. O nim pewnie też opowiem więcej przy okazji kąta. Myślę, że literka K to będą głównie kąty, bo w gitarze jest bardzo dużo kątów, nie wiem, czy wiecie. Więc tutaj tylko bardzo szybko powiem. Chodzi o załamanie strun na mostku, czyli kąt między drgającą częścią struny, a tą, która właśnie albo schodzi do bazy, albo idzie do strunociągu. I ten kąt ma dość duży wpływ na to, jak instrument pracuje. Także o tym sobie jeszcze opowiemy w przyszłości. Bout. Różnie to mówią różni anglosasi. Bardzo ważny termin. Mamy dwa bouty. Upper bout i lower bout. Bout to jest zasadniczo ta część, o, to jest ta część tu, to jest lower bout, a ta część tu to jest upper bout. To jest talia i tutaj akurat wszyscy wiemy, że mamy polski odpowiednik, waist, niektórzy mówią, ale to już bez sensu. Natomiast to są bouty upper i lower i to są istotne informacje dla nas, no bo jak naprawiamy gitarę, nie wiem, pękniętą, no to często musimy sobie zapisać, gdzie to pęknięcie jest, no to wiemy, że na lower boucie trzeba poszukać pęknięcia na lewym boczku albo basowym boczku, bo też jeśli chodzi o opisy, to ja osobiście preferuję opis strona basowa i wiolinowa gitary niż lewa i prawa, bo to nigdy nie wiadomo, która jest która. Bookmatching albo bookmatch. Uważam, że to jest istotny termin, warto go znać, a nie każdy wie, co to jest, nawet nie każdy gitarzysta. Chodzi o to, że kiedy robimy gitarę akustyczną, to płytę rezonansową w przeważającej większości robimy z dwóch kawałków drewna. Natomiast żeby ona brzmiała dobrze i symetrycznie, że tak powiem, żeby była jak najlepsza brzmieniowo, ale też jeśli chodzi o zachowanie geometrii, to robimy tak, że bierzemy taki grubszy kawałek drewna, grubszą deskę, rozcinamy ją całą tak w poprzek, o tak, I powstają nam dwie jakby symetryczne do siebie deski, lustrzane odbicia. I składamy je w ten sposób. Stąd też nazwa book match, bo jak książkę to otwieramy i sklejamy w ten sposób. I mamy płytę rezonansową, która jak się na nią spojrzy, to często widać, że rzeczywiście jest lustrzanym odbiciem względem osi instrumentu. I o ile w gitarach akustycznych czy klasycznych jest to raczej oczywiste, tak w gitarach elektrycznych, które mają nakładkę jakąś, już niekoniecznie, chociaż rzeczywiście w większości gitar się to robi, ale nie w każdej. Natomiast jeśli gitara nie ma nakładki, tylko ma po prostu korpus, to zazwyczaj jest sklejona z kilku części, często trzech albo więcej. No i wtedy już nie jest tak oczywiste, czy gitara jest zrobiona w bookmatchingu, czy nie. Więc jeśli widzicie gitarę, że jest bookmatch, to warto brać, chociażby dlatego właśnie, że z uwagi na swoją symetryczność, no jest dużo bardziej solidna, dużo, dużo lepiej trzyma parametry geometryczne, dużo mniej się patrzy. Także to nie tylko ładnie wygląda, ale też po prostu służy instrumentowi. Bridge. Ale nie będziemy mówić o mostach, bo o tym sobie opowiemy przy okazji odcinka na literkę M. Tutaj chodzi mi o skrótowe określenie przystawki, która jest po prostu skrajnie przy mostku, na którą mówimy często w skrócie bridge. Także jeśli ktoś z Was powie, że ma SH4 na bridge'u, to znaczy, że ma ten pick-up włożony właśnie jako skrajnie przy mostku. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Zapraszam już awansem na odcinek na literkę C. Będzie super. Zapraszam Was do subskrybowania, lajkowania, pisania komentarzy, co pominąłem, jakie terminy na B trzeba by dodać do tej listy. Bardzo chętnie poczytamy i popiszemy sobie w komentarzach. Ja się z Wami na dzisiaj żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku.